Hello, hello, hello. Odcinek stand-upowy. EzoDres, Alchemia.
Dzień dobry.
Próbowaliśmy ten odcinek nakręcić, yy, mieliśmy wszystko wypisane, tak jak prosiliście, żeby to było wszystko takie konkretne, precyzyjne, po prostu yy, strasznie beznadziejny odcinek wyszedł, więc yy, musimy gadać po prostu to, co nam ślina na język przyniesie, po prostu to, to, co się, to, co się dzieje w tej yy, ezoterycznej naszej rodzince, co się dzieje.
On jest niewyspany i gada po prostu jak potłuczony.
Tak, jestem niewyspany, ja nie pamiętam tych rzeczy, a to, co napiszę, to potem nie mogę tego przeczytać. No, i tutaj mogę zacząć o, e, z ezoterycznych e, newsów. Taki nasz e, e, nowy, no, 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 tak, nowy samorodek taki ezoteryczny, który się obudził, zobaczył, że są jakieś energie.
Już dawno nie nagrywaliśmy takiego odcinka.
dwanaście tysięcy szabel, po prostu e, zszedł na psy, e, zaczął pokazywać dyskoteki i, i warsztaty samochodowe po tym całym y, zlocie. No i go już nie oglądamy chyba.
No.
Przynajmniej ja, nie ja.
No.
No, potem zostali powołani samozwańczy królowie i królowe, którzy, którzy mają po prostu y, całe złoto do nich należy wszechświata, choć nie wiedzą, że we wszechświecie złoto wcale nie jest takie wiele warte.
Oczywiście. Całe złoto. I nie jest takie dobre.
No właśnie. A my bierzemy srebro.
Oczywiście.
<laughs> A następny odcinek ogłoszę się cesarzem, imperatorem całego wszechświata, bo to jest w modzie.
W modzie.
Tak, i będę miał widelec w jednej ręce jako insygnia władzy, a w drugiej co?
No nie wiem.
Zgniłe jabłko.
Kanapkę.
Co? Kan- A, kanapkę, o właśnie, to jest kanapką, a tak, a korony nie będę miał, bo cesarzowie się nie koronują, to oni pozwalają cesarzom, yy,
Kanapkę. A ja będę miała sierp. Cesarz. Królom.
a królom być królami, a tym, co nie pozwolą, to nie pozwolą.
Ty się królem.
No, także następni, to ja, wiesz co, to ja się teraz ogłoszę, bo yy, jak już to powiedziałem, nie chce mi się lecieć po widelec, od razu następni królowie to się muszą zgłaszać do mnie. Tak.
Do ciebie.
A, i do ciebie, do cesarzowej.
No, oczywiście.
Ja nie będę, kurde, sam przecież, nie?
O, no. Tak.
Tak, tylko sierp. Następny raz przy, przyniosę widelec.
A ja mam na górze sierp.
No, to jeszcze nam teraz, co tam jeszcze zostało? Paulinka ogłosiła się awatarem. Z wysokich... Yy, coś tam, co to tam chodzi? O co chodzi z tym awatarem?
Szu- przeszła do szóstego wymiaru. To jest bardzo poważny wymiar.
Nie taki wysoki. Chociaż ja nie wiem, bo oni ta, te tabele mają takie dziwne, kurwa, rozpisane, to kurde, według czego te tabele, te bowisy, to po prostu jeden pokazuje tak, kurde, drugi tak. Miliony bowisów, tysiące i innych różnych tabel. Popko zaczął uczyć czarnej magii. Normalnie nikt się nikt nie czepia. Wszyscy się Anki czepiają, że ona wszystkich wpierdala w różne niebezpieczne rzeczy, a Popko normalnie odcinek se zrobił.
Oczywiście.
Czarna magia, kurde, dwa albo trzy odcinki o tym i gada, jak tu zostać czarnym magiem i co robić.
No nie?
I o, tam normalnie tak mówi.
Tak, i bardzo dobrze, tak uważam.
Sam się zdziwiłem, nawet sobie obejrzałem, nie? Jak zostać czarnym magiem.
No.
Bo to wszyscy piszą pod odcinkami Popka, Popko, to kurde zobaczę co ten Popko, nie?
Bo to...
No i zobaczyłem. Deparchator nic ciekawego nie robi, chodzi w rozciągniętej koszulce i włosy pokazuje na klacie.
No on dobrze wygląda, mi się wydaje, że odmłodniał, już leci do tej dwudziestki piątki. <laughs> No tak.
A o to ci chodziło, że on odmłodniał. Mówię, co, co kur-, jak kurwa odmłodnił?
A no tak, tak.
A w tym sensie, no tak, teraz to nabiera sensu wszystko, no tak.
Tak.
I teraz jeszcze możemy powiedzieć o tych pewnych ludziach, którzy byli w różnych sobie tam organizacjo, sekto, akademiach. Jak oni mają takie spojrzenie na to, co oni uczestniczyli w czymś i oni wyszli z tego, albo wydaje mi się, że wyszło.
Tak.
No i co tam?
Możemy to podzielić na kilka e, takich grup, e, czy tam e, rodzajów ludzi wychodzących e, z różnych ugrupowań, e, sekt, no takich sektowych. Pierwszą taką grupą są ludzie od sekty do sekty, czyli nie przyjmują do wiadomości, że byli na przykład ym, pod wpływem jakiejś grupy i lecą do następnej, bo po prostu muszą clean cleanem, no nie? Tak najlepiej <laughs> zabić.
Głód trzeba ten...
To, to często są takie właśnie osoby, które bardzo dużo wiedzą i mają większą moc niż ta osoba, która je tam przyciągnęła i nimi po prostu zarządzała.
Tak, im się nic nie stało w ogóle.
Oczywiście.
Oni nie zostali przejechani i wyruchani na wskroś. Oni nie, oni po prostu sobie przechodzą i tam idą teraz.
Tak, i teraz po prostu robią coś innego.
Ale to, tak.
Drugą taką grupą
Idą do następnego miejsca, gdzie tam ich jeszcze lepiej przeruchają.
jest takie: jestem <laughs> obsrany, wykorzystany, ale wszystko wiem, nie? To jest tak i mam moc.
I mam moc. I nie pozwalam, kurwa, na to!
E, nie pozwalam, absolutnie nie. Absolutnie nie pozwalam. E, I generalnie jest to taka grupa osób, Głównie panów, którzy się po prostu pokumali, z czym mają do czynienia. No i się okazuje, że wyzywają na prawo i lewo taką osobę. No i jest po prostu z nimi ciężko. Następną grupą jest na takie filozoficzne spojrzenie, na spokojnie. Rozpracuję to. Rozpracuję. To jest taki typ, coś w tym jest i w ogóle, nie?
Coś w tym jest.
To jeszcze będzie koniec tego wszystkiego, bo muszę to spuentować jakoś, bo, ale to będzie potem. To trwa bardzo długo, do momentu, kiedy się no, nie pokażą im jakieś znaki na niebie.
To przeważnie są tacy, że e, e, wydaje im się, że oni tak bardzo dużo wiedzą w ogóle. Oni są tacy napowerowani tym, tacy poważni, jeszcze dostają e, pochlebstwa z tamtej strony. To oni są tak naprawdę najbardziej w dupie, bo po prostu oni nie kumają, nie? Bo tak napowerowało ich tak tą pychą, że oni są kimś specjalnym, że mają złotą aurę i w ogóle.
Są to małe. Tak. No i jeszcze jest jedna grupa e, osób, e, które się charakteryzują i zapomniałam czym. <laughs>
No to jest jeszcze taka...
E, nie, chyba sobie przypomniałam, ale znowu zapomniałam. <laughs>
To jest taka jeszcze grupa, która mówi, ale co ty? To niemożliwe, ale co ty? Tak jest? No nie, to nie może być. Są takie cudowne rzeczy. Ale nie, to, to niemożliwe.
A, już sobie przypomniałam, przypomniałam sobie o tym, przypomniałam sobie. Jest jeszcze taka grupa, w sumie dużo tych osób tam nie jest, to ja, to jest, uwaga, to ja jestem tą prawdziwą energią, to ja, bo to wszystko było to dla mnie zrobione, to dla mnie.
A, a. Są tacy, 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 prze, tacy przelśnieni, oni tacy wychodzą stamtąd, ale są cały czas, nie.
A, tak, i to ja jestem, bo to wszystko było dla mnie zrobione.
Ja mam, ja mam większą moc od tej osoby.
Tak. I to można spuentować tak, że y, jest to problem bardzo duży, już pomijając śmiech na sali, który trzeba po prostu, no można się z tego pośmiać, po prostu ludzie są dziwni. Y, ale jest to dość duży problem właśnie <laughs> y, dla tych osób, które będą z tego musiały się wygrzebać i
Tak, bo najgorzej jak, ci, jak ktoś dostał takie duże ciastko, tylko takie specjalne dla nich i oni te ciastko trzymają, te ezoteryczne ciastko, że to jest takie specjalne, takie z brylantami i oni myślą, to jest moje, mam to, mam!
no. Moje, moje, to jest moja korona, moje, wszystko moje. I nie, nie oddadzą tego.
I oni nie, i oni, i oni nie chcą puścić tego ciastka, no to oni mają największy problem.
I że ten brokat, który był dostępny ogólnie, to jednak ten brokat tu nie oddadzą, bo oni zobaczyli wyjątkowość tego brokatu właśnie w tym właśnie momencie. I dlatego nie chcą oddać tego.
No, także tak to wygląda. Oczywiście y, energia w ogóle teraz płynie w różnych kierunkach, są zawirowania, mamy zaćmienia, różne rzeczy.
Tak, w ogóle moglibyśmy tych e, stand-upów coraz więcej kręcić, bo wszyscy wariują, no jak mówimy cały czas.
Y, a w ogóle y, ludzie niby chcą y, słuchać ten stand-up y, i to y, okazuje się, że są, są fajne te odcinki, dobrze oglądane i wszyscy się chcą pośmiać, bo wszyscy, we wszyscy, wszyscy chcą niby tak ym, ładnie, pięknie i w ogóle opierdalają nas czasami, że my obgadujemy ludzi i tak dalej. No ale oglądają po prostu co do joty i wiedzą po prostu, śmieją się po prostu z tego, ja nie wiem, jeżeli jest to, są to takie przeciwne potencjały, bo jedna grupa chce tak, druga tak, ale podejrzewam, że w każdym z nas siedzi pudelek i lecimy na tego pudelka, żeby po prostu sobie pooglądać, co tam te gwiazdy robią. No a że myśmy tutaj zrobili pudelka ezoterycznego, to mamy, nie? I... <laughs> Tylko nie szczekaj, bo sąsiadów psy zaczną wyć.
A.
No.
I to coś zostało jeszcze? Jakiś fajny.
E, no nie wiem, już chyba nic, no, bo to będziemy się tak powtarzać i w ogóle my dużo się opieramy też na przykładach z różnych właśnie kanałów, no bo chcemy po prostu, no to tak trochę jak w szkole, nie?
Tak.
Żeby była taka gazetka ścienna, no i masz, jesteś po prostu, nie? Jesteś gwiazdą. No, a my po prostu pomagamy ludziom trochę się też wypromować na naszych... <laughs> No tak, no tak, no.
Tak.
Y, jesteśmy po prostu wielkoduszni, wspaniali, mądrzy bardzo, jesteśmy, tak.
Promujemy, nie?
My będziemy mówić dużo o sobie dużych też takich pozytywnych rzeczy, tak?
Tak.
Dlaczego nie?
Etera wszyscy opuścili, został sam.
Opuścili... No...
Wszyscy go pojechali. Sanjaya zrobił y, y, z dwunastoma tysiącami y, w ogóle wielką.
Szabel, tak, taki wielki y, stream w ogóle i ja nie wiem.
Ale takie, to oni tak się tak wzmocnili, tak razem.
Raz.
dwanaście tysięcy szabel y, chleje i, i jara, ale Sanjaya go wspiera. Co ciekawe, nie mówi, że ma dwa wiaderka gówien w sobie i tak dalej. Bardzo ciekawe.
I pięć filarów cmentarnych.
I pięć filarów. No.
No cóż, no tak to wygląda. No.
Tworzą się stronnictwa energetyczno.
Ja tam do Etera jestem neutralna, nie będę się tutaj wypowiadać na ten temat i tak dalej.
Tak.
Generalnie, no, bo tu nie ma co gadać.
Tak.
Także no, może byśmy się pośmiali, ale w sumie nie mamy za bardzo z czego chyba, nie? Tutaj.
A, generalnie to jest smutno.
Jak smutno? Nie jest smutno.
Smutno, smutno. No
Słuchaj, przestań, bo mało spałeś, to...
I ktoś w ogóle mówi, jak? Co oni mówią? W ogóle koniec świata, jakiś reset, kurwa?
A, no właśnie.
Ja nie pozwalam! Nie będzie tego! Bo ja!
Ja nie pozwalam.
Bo ja nie, ja nie pozwalam, kurwa! Nie będzie! <laughs> Bo to...
To też prawda. No i to wzbudziło po prostu nasz występ w Skorochowie, yy, gdzie się wymądrzałam o końcu świata i w ogóle, że to będzie koniec i tak dalej.
Ale nie tylko, my cały czas to mówimy.
Yy, no my tak.
Tylko chyba nie wszyscy to wychwytują, że to kurwa ma się rozpęknąć.
No. <laughs> Nie wiem, popatrzcie dookoła siebie, czy to w ogóle ma sens, co nie? Co się dzieje, nie? No tak wydaje mi się, że no nie, nie jest to specjalnie e, fajne. No, e, jak ktoś nie widzi energii, no to może być to różnie, nie? Albo widzi coś, czego nie powinien e, widzieć, albo coś, co sobie sam wyprodukuje, więc to też błądzimy w różnych stanach świadomości. Ale no ludzie po prostu, no każdy może mieć tak, jak chce, nie? No jak przeżyjesz w swojej świadomości, może nie będzie w ogóle nic takiego, może wszyscy... Według Marka Podleckiego y, mamy zbudować y, statki i się wynieść stąd jeszcze przez ileś tam tysięcy lat do okolicy barku.
<laughs>
Z nerki do barku, bo w tej chwili y, nasz człowiek barkę Noego, y, tylko że taką bardzo kosmiczną.
Statki. Takie, taką barkę Noego. Nowoczesną, taką kosmiczną. Z, de, z deparchatorów na pewno.
Więc ja nie mówię, że nie, ja nie, nie mówię, że nie.
On z deparchatorów.
Ty nie gadaj o deparchatorach, bo ty latasz z chwastami.
On się odmłodzi i będzie miał czas tysiące lat. Z chwastami. Gdzie?
Ostatnio.
To jest. Tak, latam z chwastami.
No. Wyrywasz chwasta. Generalnie to jest całkiem możliwe właśnie. Też myślę, że właśnie nie przeżyjemy tutaj w takim układzie, w jakim jesteśmy, czyli ta, ta ziemia i tak dalej, to będzie koniec. Dlatego będziemy musieli z tej nerki przedostać się w okolice ramienia i to jest całkiem bardzo prawdopodobne.
Ale kurwa, nie lepiej do głowy albo coś.
Ja nie wiem, no to ma być właśnie do, no, do być może, ale nie, do, do barku mam się przedostać, a potem ym, właściwie nie, przepraszam, przepraszam, jesteśmy w okolicach barku w tym momencie, a i w tutaj zbudujemy statki, które nas przeniosą do noworodka.
Do oka, to coś było widać, co tam na zewnątrz. Zakrzepica i umrzemy. Cały. A.
I tam będzie nasz nowy wszechświat.
Ten z nerki tu.
Więc tak, bo, bo to już jest w rozpadzie, więc, więc no do noworodka innego musisz się przedostać tędy do innego.
A to, to co? To, to do noworodka którędy? Tędy? A nie powinno być tędy albo jakoś ten?
Ale nie, bo to już jest w, ciało w rozpadzie i musisz się przenieść do innego wszechświata.
Aha. Jak takie, bak jak takie bakterie.
Rozumiesz? O, tak, i to jest, i dlatego musimy tutaj zbudować cywilizację.
E, nie, zbud- no, taką wyższą bardziej, czyli te statki, czyli ta nanotechnologia, te, czyli wszystko, wszystko ta sztuczna inteligencja bardzo y, dobra, ona nam pomoże po prostu przedostać, dlatego uważam, że będzie...
Zbudować dopiero. Czyli, wzią wzi czyli wziąć żuli z trójkąta i zrobić z nich super hi-fi żołnierzy.
No to jak ty lotnie myślisz, no.
A, i żule spod sklepu.
No tak to właśnie będzie wyglądało, no.
Tak, armia żuli po prostu y, wygra wszystko. Oni są nie do zajebania. Oni wszystko przeżyją.
Oni na wszystko się zgodzą.
<laughs> Za piwo! Albo za flaszkę.
Za, za piwo, no na przykład tak, to, to mamy takie, takie coś.
No tak.
Także ja bym proponowała właśnie się przysłuchać paru osobom. My też się przysłuchujemy, to sprawdzamy z naszymi e, m, takimi poglądami w głowie i uważamy, że będzie oczywiście całkowity reset. Oczywiście, że tak. Tylko że ktoś po prostu tego nie rozumie. Wiele osób po prostu tego nie rozumie. Jak to będzie wyglądało.
Mm.
No, także słuchajcie, to już jest koniec, no. Koniec tego wszystkiego i ten, tego...
To jest koniec. To jest.
Jesteśmy wolni.
Możemy iść. No to tak, cześć.
No, to pa.
Jest y, pewni ludzie tak sobie wychodzą i tak my, my, mi się nic nie stało tam, właściwie nic mi nie zrobiono. Następny typ. Y, ale, ale ona? Takie rzeczy? No nie, no, no co ty? No fajna, ale co? Co? Ale jak to? <laughs> A są wszystko z życia y, y, tematy.
Przykłady.
Tak. Albo y, y, no wiem, że coś tam y, ten, y, ale ja wiem. A gówno wie. Mam większą moc niż ona!
O, to jest najlepszy, to jest fajny typ.
<laughs> Jeszcze jeden typ. Ona nic nie umie, ona nie ma mocy. Albo on. Bo to na mnie nie działa. Ja jestem... Ja, mi się nic nie stało w ogóle. Bez kartki to lepiej nam szło.
No.
Kurwa, kazaliście tam z kartką, to będziecie mieć taki odcinek, kurwa. <laughs> Jestem o... Jestem ofiarą, jestem obsrany, ale mam moc!
O, to jest najlepszy typ. A ja powinnam coś teraz jeszcze mówić do tych, a ty tak lecisz i to musimy jeszcze raz nagrać.
Tak, ale możemy jeszcze raz nagrać.
No i tak będziesz to potem kombinował i wpieprzysz to jeszcze między jakiś odcinek i będzie, bo to będzie śmieszne. Założę się, że tak będzie.
Nie, bo mi się nie chce.
Co ci się nie chce?
Wycinać i przekładać.
On dzisiaj zniósł te dwa kwiatki.
Ro, rozpra...
Postawił na krzesłach.
Ty. Rozpracuję to sam w czasie.
Wyłącz tą kamerę jeszcze raz, bo to...
Kurwa! Ale jak to jeszcze raz?
Jeszcze raz.